Ja cię nie normalnie. O,
Dobra.
zajebista mapa w chuj. Po prostu lepszej sobie nie mogłem wymarzyć. Biegnę gdzieś.
Tak, tylko że ja tu widzę... Killer jest niedaleko nas. To jest najgorsze, powiedziałbym, na starcie.
O nie.
Wow, co to stało?
No to ta dziewczynka. A Darek chyba na nim jeszcze nie grał.
Też nie na nim nie grałem.
No ja grałem z 3 razy. No to się nie da grać. Ja mogę odłożyć apteczkę, podziękować, powiedzieć sorry, ale ja idę na następny mecz, nie? Albo o, komara se przypierdolę na chwilę.
Czego mówisz, że na nim się nie da grać?
Bo to jest popierdolone, nie wiesz skąd ona ci wyskoczy.
No zobaczymy, jak pójdzie ten mecz. Mi. Póki co nikt jeszcze nie padł.
No.
Aaaa!
No siema, siema, pomożesz mi? O kur...
O! Obudziłem się. Goni mnie!
Nie spodziewałem się od razu, że dwa skrzynczeki pójdą. Jak cię goni?
Dostała paletką. Niszczy paletę. Dobra, odpuściła mi. Glif, kurwa.
No w sumie tam był ten generator jest do kończenia.
O! Nie, tu mam drugi. Woo! O kurwa. Zachciało mi się glifu. A tu paleta była. Czemu ja kurwa nie podbiegłem?
Nawet ci glifu nie pozwoliła z tego stargać?
No.
Ale chamstwo.
Ale spoko, posiedzę z wami do końca. Muszę ten film w końcu ruszyć i zrobić, no to fajnie, dzięki. Przyda się nawet taki wiszący i co jakiś czas piszący, dobrze mówię? <laughs>
Chyba tak.
Nie no, już w sumie mój mózg zaczyna mi płatać figle i to ostre.
To ja już od dawna nie myślę.
A to ja ten, jeżeli chodzi o to, to u mnie też to jest wiadome, standardowe i tak dalej, tylko że ta pora robi to, że jest po prostu dużo, dużo gorzej.
W sumie mamy prawie 3:00 w nocy, więc...
O kurwa, w ostatnim momencie. Ja skręcę tego gena. Kurwa, 3! Ja pierdolę, skill checki i trzeci zjebałem. Aha, a ja jestem ranny, okej. Kurwa, jak słyszę to takie tu, to kurwa już mam kurwa pełne pory, nie?
Bo ona to było.
Wow! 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 Zrobiłem jeden, jeszcze jeden. <laughs> Kurwa, ile skill checków, ja pierdolę.
Ja, kurde, coś jest. Jak ona korzysta z takiego jakiegoś duszka czy coś, to nic nie można nic robić.
Jest źle. <laughs> Bardzo źle.
Dzięki za próbowanie.
Ja nie mogę jej wyczuć, kiedy ona podnosi surwa.
No, coś ty kurwa zrobiła? No ej! No kurwa, nie zrobię tego gena. No ja pierdolę, idę stąd.
No ona pobiegła do ciebie.
Właśnie to jest jakoś że kilka skillchecków, kurde, wyskakuje naraz.
No dobra, ale kurwa, no ej, z całego gena zrobiła pół. No kurwa mać.
No dobrze.
Z całego zrobionego zrobiła pół zrobione. O, może tak. To dalej dobrze?
Ja właściwie teraz tak myślę, ty. Ja biegam kurwa z apteczką, a czemu ja się nie uleczę? A dobra, ona pobiegła do góry.
Bo ja wiem. Jebana ty naluję. To je kurwa biście.
O chuj. Nie. Się dam wam punkty.
Ja biegam już bez celu.
Ja w ogóle nawet się nie będę wypowiadał, bo ten z tym genem to mnie wkurwiła, nie?
Siema.
Siema, chodź tu.
Po co? Nie! Puśćcie, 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 puśćcie.
O no kurwa!
O kurde, panie.
Co to kurwa?
Ja pierdolę, kurwa ty! Panika gaming, nie? O! Kurwa!
Kurde, jeden gen.
O co jest, kurwa, ja z tymi paletami nie mogę?
Nie wiem. Ja mam paletę podświetloną na żółto, to chociaż nie widzę.
Ale nie, no ja nie, po prostu stoję przy palecie i nie potrafię jej zrzucić, kurwa.
A czy ona nie uderza wtedy jakąś taką czerwoną łapą, czy coś w ten deseń?
Tak, coś takiego. To nie ma standardowego ataku.
To właśnie mi się wydaje, że wtedy nie można ten. Bla, bla, bla.
Ja nie mam apteczki, nie ma kto mnie uleczyć. Tam widzę surba, który by mógł ją uleczyć.
No ja mam apteczkę, ale wiszę.
Apteczka!
Ktoś odważny próbuje mnie ściągnąć. No serio, kurwa, odejdź ode mnie. O kurwio.
Przynajmniej jestem wyleczony, mogę robić gena na spokojnie.
No kurwa z nią tutaj. No ja pierdolę, co za kurwa.
<laughs>
No kurwa, jak mi się udało odbiec, żeby się kurwa zacząć leczyć. Kurwa, to kurwa. O, dobra, chuj. Odpracowałaś.
Paliłem. Gorzej, bo was nie widzi, nie widzę, gdzie leżycie, bo jestem oślepiony.
No ten ktoś leży na dole. Tyle ci mogę powiedzieć.